Oczywiście dobrze mieć w swoim wyposażeniu przypięte do plecaka gwizdek. Jestem już przebrany, bo ja przygotowałem się na taką ewentualność, bo dzisiaj pogoda nas nie rozpieszcza, jest typowa jesień, mamy z osiem dziewięć stopni temperatura wody. Nie wiem jaka jest, ale nie było tragicznie. Jeśli się ruszałem, to było w miarę względnie. Co do plecaków, tak jak mówiłem, szkolny plecak też fajnie się sprawdził, chociaż było ryzyko, że wydostanę się z niego, że to po prostu to wiązanie moje puści. Najlepiej pływało mi się na plecaku Tasmania Tiger. Zobaczcie, on tak naprawdę jeszcze nie zdążył namoknąć, czyli dobra konstrukcja, dobrze zabezpieczony przed wilgocią. Co prawda te worki w jednym i w drugim plecaku zbierały mi troszkę wodę, ale wyporność baniaków, tutaj pięciolitrowych trzech, a tutaj dwóch butelek po pięciolitrowych wodach też sprawiała, że po prostu te plecaki nie tonęły i potrafiły unieść moje, moją wagę. Woga, woda cały czas wypływa, także na sytuacje kryzysowe warto posiadać, nie wyrzucać, a po prostu zgromadzić co chociaż baniaki po płynie do spryskiwaczy, czy po baniaki po wodach pięciolitrowych. Nie wyrzucajmy wszystkiego, bo niektóre rzeczy możemy, niektóre rzeczy mogą uratować nam życie. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!